Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Warcraft 3. Kontynuujemy, mam nadzieję, że dzisiaj już uda nam się skończyć tę misję, bo już troszeczkę w nią gramy, muszę przyznać. Mamy trochę pieniędzy, chociaż powiem szczerze, że chyba ja nie chciałbym się cofać już po cokolwiek więcej. Nie wydaje mi się, żeby to było konieczne. Tu możemy jakieś przedmioty pokupować, okej. No, ale to mniejsza o to. Nie ma co. Nie ma co. No, na szczęście on jest dosyć mocno wylewelowany tutaj, czy wylewelowany.
Aby rozpalić ten ogień, trzeba będzie pokonać morskiego olbrzyma. To nie będzie proste.
No, no. Nie dość, że jest wylewelowany, to jeszcze ma ekwipunek bardzo dobry, więc wydaje mi się, że nie ma potrzeby wracać. Dobra, możemy Miszę przywołać teoretycznie, tą kolcobestię możemy przywołać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najważniejsze, żeby po tych dwóch nie bili i będzie dobrze. Mamy jakieś obeliski, szaty maga 6, a raczej nie. Okej, możemy im te dwie chatki porozwalać. O, złote monety. To może jeszcze będziemy mieli okazję, żeby się cofnąć, kto wie. No, nie byłoby to takie głupie, jakbyśmy jeszcze mieli okazję, ale z drugiej strony teraz to jedyne, co zostało, to może kupić statystyki. Wszystko. Nic więcej nie potrzebujemy. Jesteśmy atakowani. Dobra, tutaj mamy drugie ognisko. Strasznie daleko od siebie były te dwa ogniska. Następne trzy będą musiały być bardzo blisko, żeby jakkolwiek je upchnąć. Podejdź tutaj. Pięknie. Aha, i my jeszcze... No tak, no będziemy musieli wrócić do Thralla jeszcze, jak już to zapalimy. No to faktycznie będziemy mieli okazję się jeszcze wrócić. Nie przeczytałem wcześniej, żeby faktycznie jeszcze do Thralla trzeba będzie się cofnąć. Ale czy ja na przykład bym chciał jeszcze zamiast czegoś kupić sobie plus 5 do wszystkich statystyk? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie.
Ta przeklęta istota zagradza mi drogę.
Jak już, to zamiast czegoś bym ewentualnie kupił szpony ataku plus 15. Ale nie, wydaje mi się, że tak jak jesteśmy teraz, tak na spokojnie możemy sobie zostać. Dobra. O, siema.
Nie żebym potrzebował wsparcia, ale miło z waszej strony. Ale to tym bardziej... Gdzie tu jeszcze te dwa ogniska będą? A no tu, no i pewnie tu na końcu, no. Bardzo blisko siebie. No ale dobra, trudno. Nie robi nam to różnicy tak naprawdę. Ale no, ci już nie są tacy łatwi do zabicia. No, dalej padają jak muchy, ale nie są już tacy łatwi. Zdecydowanie. O, król morza! O kurde. Prawie 2000 zdrowia. Piękna sprawa.
A to wielka bestia. Czeka mnie niełatwa walka.
Ciebie czy was wszystkich? Weź pod uwagę, że nie jesteś w tym samym kumplu. Ale pada. Patrz. Jak nagle wszyscy się na niego rzucili, nie ma szans. Uuu, jakiś artefakt. To mi daje pancerz. To mi daje pancerz. Ataki bohatera mają także szansę na rozproszenie magii i spowolnienie szybkości ruchu wroga. Dobra, odłóż na razie to. Zwiększa wrażenie od ataków bohatera o 20. Powoduje także, że ataki bohatera będą kradły życie. Gdy Detorin znalazł Aluranę, swą ukochaną w ramionach innego, udał się na pustkowia i płakał w samotności. W odpowiedzi z piasku wyłonił się ten topór. Detorin zabił Aluranę i jej kochanka, po czym wyrzucił przepełniony mocą topór w ciemną otchłań morza. Ja ostatnio o tym oglądałem na YouTubie w ogóle. To były elfy i to jeszcze jakoś tak fest dawno temu, zanim na The Barrens było The Barrens. A może już po tym jak się zrobiło? No, kurde, coś nawet pamiętam z tych YouTube'ów czasami. Ale akurat, że o tym obejrzałem, bo nie obejrzałem wtedy całego odcinka, pamiętam. Ale akurat do tego momentu, no... Nie zapamiętałem, kim były te postacie, ale zapamiętałem tę historię. <laughs> Także zawsze coś tam zostało. Ale czy ja teraz nie chciałbym kimś innym może podnieść tego? To podejdź, to zbierz, co? No, tak, żeby nie było. To możesz wywalić, myślałem spokojnie, a weź sobie plus 15 do ataku. Regeneracja nie jest głupia, ale wydaje mi się, że nie jest aż tak potrzebna jak atak. Tym bardziej, że wydaje mi się, że tego Pandariana nie będziemy mieli w następnej misji. Więc też nie ma co płakać za jakimiś tam jego przedmiotami. Wróć do Thralla. Dobra, wracamy. Wracamy w takim razie. Ale 6 minut tylko. No to może być bardzo krótki odcinek. Ale zobaczymy.
Bo też nie chciałbym robić z dwóch różnych misji odcinka, jakby nie było, po to są one dzielone misja za misją, że jakby ktoś sobie kiedyś szukał, chciał sobie obejrzeć konkretną misję, no to wchodzi sobie w konkretną misję, prawda? Po to to jest tak robione. To? Dawać to wszystkich. A, tamci zostali. No, ale to chyba nie robi większej różnicy w sumie. O, dobra. Biegniemy tutaj. Co wy, pajace, robicie? Dawać tędy. Ja nie wiem, oni jakoś tak strasznie dziwnie tu próbowali biegać. Okej, przywołuję trzy potężne pandy, przywołuję trzy jeszcze potężniejsze pandy. To trzeba będzie to zrobić, tak, tak. Dobra, klikniemy wam po prostu, żebyście tam biegli, atakowali wszystko po drodze i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Patrzcie, już prawie 7,5 tysiąca mamy. No. Kurde, ale on ma takie statystyki. Ja mam wrażenie, że on ma takie statystyki, żeby tych dwóch pokonał. Bez większego problemu. Chociaż czy bez większego problemu? Do tego raczej na pewno, chociaż on ma to leczenie i tak dalej. No właśnie, też pytanie, jakbyśmy faktycznie używali wszystkich umiejętności, to jak mocni byliby ci bohaterowie, bo tak na razie to tylko biegam i nic nie robię tak naprawdę. To same takie podstawowe ataki tutaj działają. Ale wydaje mi się, że później będziemy walczyć już tylko Rexarem, więc później będzie taka potrzeba, żeby faktycznie używać tych statystyk. Ale zobaczymy. Ale no jak byłem chory, no zresztą dalej jestem chory, może trochę jeszcze słychać, jeszcze widać, że czasem się duszę. Miałem taką ochotę se w to pograć, no mówię, kurde, no przeszedłbym już tego Warcrafta, szczególnie tę kampanię, no bo tak jak mówię, no zawsze była moja ulubiona kampania. Ale mówię, no nie, no co, no mam to sam przejść, później jeszcze raz przechodzić, żeby tylko po to, żeby to nagrać, no nie, no bez sensu. Więc co, no czekałem, czekałem, aż wyzdrowieję, czekałem, tak, tak. Patrzcie, akurat 7,5 tysiąca uzbierałem, jakbym się uparł, to mógłbym kogoś jeszcze wzmocnić, na przykład jego.
Tylko że mówię, no ja nie wiem, czy...
Jesteśmy atakowani!
Nie wiem, czy to przejdzie dalej, no bez sensu, żebyśmy kogoś wzmacniali, a on miałby nie przejść dalej, co nie? Ale wydaje mi się, że już w tej chwili wszystkie możliwe przejścia, wszystkie możliwe miejsca żeśmy pozwiedzali. Jestem na 99% pewny, że to jest koniec misji. Jeszcze jedyne, co musimy zrobić, to właśnie podejść sobie tutaj Rexarem. To możemy chwilkę poczekać chyba, aż te książki się zregenerują, żeby już nie marnować pieniędzy, które żeśmy uzbierali. No a co? A, chyba że jeszcze chciałbym kogoś ulepszyć. Co oni w ogóle... Może właśnie, byśmy sobie przejrzeli, co oni mają tutaj za przedmioty, żeby się nie okazało, że mają coś lepszego, a ja bym tego nie wziął. 5 pancerza, 20% szybkości ataku, no to jest takie nie najgorsze. No. Zwinność to typowo dla ciebie to nie. Inteligencja, zwinność nie. Inteligencja nie. Zapewnia zdolność teleportacji do własnej bazy, zmniejsza także obrażenia od zaklęć o 33% i zwiększa manę bohatera o 75%. Nie brzmi najgorzej, ale chyba tego nie potrzebuję. Zapewnia zdolność do rzucania pocisków bóle, które zadają 250 punktów obrażeń, zwiększa punkty życia o 150 i many o 100. No to nie jest głupie, tylko że musielibyśmy mieć tutaj 12 slotów, żeby to opłacało nam się nosić. No ta aura jest nie najgłupsza, no ale to jest typowo na takiego bohatera, który gdzieś tam obok jest. No nie, no nie ma tutaj nic wartego uwagi. No mógłbym ewentualnie posprzedawać to wszystko i jeszcze kupić mu statystyki. Ale to jest jedyne, co jeszcze moglibyśmy faktycznie spróbować stąd wyciągnąć. A, tak jak mówię, ja nie wiem, czy oni przechodzą, czy nie. Więc nie będę ryzykował, że ja im teraz wszystko sprzedam, a oni zaraz będą jeszcze potrzebni. W ogóle 16 pancerza, 50% mamy mniejsze obrażenia. To jest chora ilość po prostu. 50% mniejsza ilość obrażeń, no. Masakra. Patrzcie, on ma ponad 1500 życia, prawie 1000 many. A jakbyśmy się bardzo uparli, no to moglibyśmy tak w ogóle chorą jednostkę tutaj zrobić. Jakbyśmy jeszcze pofarmili trochę golda, te książki pokupowali. Wyobraźcie sobie po 99 statystyk mieć. Ciekawe, czy 99 to jest max. Kurde, może kiedyś wypadałoby to sprawdzić. No ale nie, nie chce mi się. Absolutnie mi się nie chce. No przecież to byłoby taki grind bezsensowny. No trudno, no. Wracamy tutaj. Sygnał ogniowy, no. Wydaje mi się, że to już powinien być koniec w takim razie.
Cieszę się, że wróciłeś bezpiecznie, Rexarze. Dobrze się spisałeś. Zwiadowcy poinformowali mnie o przybyciu plemienia Mrocznej Włóczni. Pod opieką hordy trole będą znacznie bezpieczniejsze. Sytuacja z ludźmi staje się coraz bardziej napięta. Mam się spotkać z ich wysłannikiem na ostrym szczycie, około północy.
Mam pewne wątpliwości, Thrallu. Wygląda mi to na pułapkę. Pozwól mi iść zamiast ciebie.
Jaina Proudmoore nigdy by nie wzięła udziału w czymś takim. Poza tym ja nie stronię od walki.
Zaufaj mi. Jeśli się okaże, że masz rację, to nic nie stracimy.
Mhm. Dobra. Czyli jeszcze nie kończymy. Ale no, już na pewno to jest końcówka. No już teraz, jak już tak biegamy, już tylko a tu podejdź, tam podejdź. Znaczy, trochę to jest WoW. Trochę, jeżeli to jest demo WoWa, to właśnie taki jest WoW. Że mamy już mapę zwiedzoną, a biegamy i tam podchodzimy, tu podchodzimy, tu kogoś pozabijamy. No ale jakby nie było, to nie jest WoW, więc nie spodziewam się tutaj miliona questów. Już i tak było tu bardzo dużo questów. Patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć pobocznych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 zwykłych. 16 misji na... Chciałem powiedzieć na takiej małej mapce. Znaczy to jest chyba największa mapka, jaką graliśmy, więc powiedzmy, że tylko na mapce. Ale to były przecież jeszcze ze 4 mapy dodatkowe, co nie? Więc 4. Tu było, tu było, tu coś było. No, to było trochę tych map, było. I to wszystko w ramach jednej misji. Świetna sprawa.
To tu. Miejsce spotkania znajduje się kawałek dalej. Witajcie, ludzie. Czas najwyższy, żebyście się pojawili.
Co to ma znaczyć? Przecież ten ogr nie może być orkowym wodzem.
A żaden z was nie jest Jainą Proudmoore.
Jaina? Dlaczego sądzisz, że ona... Dość tej paplaniny. Mieliśmy pochwycić waszego wodza, ale ty nam też wystarczysz. Do ataku!
Do ataku. Co oni sobie myślą?
Skrytobójcy! Wiedziałem, że to będzie pułapka.
A Thrall tak po prostu nas w nią... No to sami żeśmy się w nią wysłali, ale pozwolił nam w nią wejść. Ale tutaj nie będzie problemu żadnego.
Nawet nie będę im mówił, kogo mają atakować, bo nic to nie zmieni w tej sytuacji. Tak, chciałem zobaczyć, jak on się nazywa, no ale trudno.
Gadaj, kto was nasłał! Jaina?
Durna bestio!
China!
Nie masz pojęcia, co was czeka. To dopiero początek.
Dobra. Poinformuj Thralla o zdradzieckim podstępie. Bardzo chętnie go poinformuję. Kurde, dobrze, że mam zbindowane wyciszenie mikrofonu pod przycisk, bo jakbym miał wam tu kaszleć co chwilę, to chyba byście nie wytrzymali. Goblińscy inżynierowie. Goblin Saper. Poziom 4. 100 życia. I dobrze. Kurde, pamiętam jak zaczynałem tę misję i sobie myślałem, kurde, ile tu będzie farmienia, żeby kupić te przedmioty. Później kupiłem i się okazało, że można jeszcze raz je kupić. Mówię, Jezu. A tu proszę bardzo, po samym przejściu misji mamy tyle dobrych przedmiotów, że tak naprawdę tylko parę z nich musieliśmy kupić i nie ma problemu. I jeszcze nam zostało golda na koniec, żeby statystyki pokupować. Piękna sprawa.
Miałeś rację, Rexarze. Powinienem ci był zaufać. Nadal jednak nie wierzę, że Jaina mogłaby coś takiego zaplanować. Czas chyba na podjęcie bardziej bezpośrednich działań. Napisałem list do Jainy Proudmoore z żądaniem wyjaśnienia tego całego szaleństwa. Chcę, abyś przedostał się do bazy ludzi na wyspie Theramore i osobiście jej go dostarczył.
Możesz na mnie liczyć, Thrallu. Będę chyba jednak potrzebował pomocy w przedostaniu się przez ludzkie posterunki.
Sterowiec zabierze cię do nowej wioski mrocznych włóczni, a Vol'jin udzieli ci wszelkiej potrzebnej pomocy. Powodzenia, Rexarze. Przyszłość Durotaru spoczywa w twoich rękach.
Czyżby misja druga? Czy może cała ta kampania to będzie jedna misja, ale będziemy przechodzić coraz dalej? Może tak też jest. Kurde, nie wiem. Ale wydaje mi się, że teraz będzie już misja druga. Jak wysyła nas, żegna się z nami, jest cutscenka, robi się ciemno, to wydaje mi się, że kończymy. Ciąg dalszy nastąpi. No właśnie, no właśnie. Wkrótce saga będzie kontynuowana. W przygotowaniu są dwie kolejne darmowe części. Akt drugi i trzeci. Wydaje mi się, że powinienem je mieć. Nie mam?
No dobra, to będę <laughs> musiał w takim razie je skądś pobrać. No z Battle.netu, no bo skąd? Mam nadzieję, że je znajdę. A na razie dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć!